Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry i w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj. I chyba już możemy tak, możemy przejść dalej tutaj. Z tego co pamiętam, wszystko zrobiliśmy tak jak mieliśmy tutaj. Więc chyba teraz, teraz też nie ma innej wyj- innej drogi. Z tego co pamiętam. I po prostu lecimy tutaj. E, ogólne. E, po poprzednim odcinku poszliśmy trochę wyżej, chyba jak dobrze pamiętam. E, I wyszliśmy... Właśnie tutaj się to straciło. I pytanie brzmi, teraz możemy... Mamy iść tutaj, z tego co pamiętam. E, więc sobie e, przejdziemy, moi drodzy. E, I zobaczymy, co się tutaj... To jest skalpel czy nóż? Chyba jakiś nóż. To jest chyba ta maszyna do badania. E, tutaj jama ustna, okej. O, o, tutaj te... O kurde, oj, oj, jakaś chyba tele, czy jakaś książka, w której e, piszą jakieś porady, co jak robić. E, tutaj coś mamy, czekajcie, to co jest? Jakaś koperta, dobra. Tego nie możemy załączyć. To, to chyba też nic. Więc e, idziemy dalej. Tutaj jakaś, jakiś pokój ogólnie. E, moi drodzy. E, co mamy? Ale tutaj chyba my już raz byliśmy, moi drodzy, tylko chyba nie mogliśmy e, chyba wejść do tych pokoi, znaczy do tych pomieszczeń tutaj już opustoszałych. E, mi się tak wydaje. Wpuśćcie tutaj trochę światła, świeżego powietrza, ludzie. O, od razu lepiej przejrzyście e, tutaj. Tylko teraz nie pamiętam, co my mamy robić.
Now everything is ready. We can go to the bathrooms. We can go along that narrow corridor in the kitchens. We'll meet her in the showers, yes.
Bedroom. Czekajcie, czy my musimy wziąć tą lalkę do jakiejś... Mm, tam nic nie ma, ale chyba jest... Nie wiem, czy jest przejście, czy nie ma, ale ja tutaj nie będę wnikał. Czekajcie, bo my znaleźliśmy chyba ten. Tam... E, te, jak to się nazywa? Łazienki. Gdzieś tutaj w podziemiach. I teraz pytanie brzmi... Dokładnie tutaj, czy... I pytanie brzmi, czy nie będziemy musieli teraz tej lalki e, przenieść jej tutaj, e, żeby ona wzięła sobie prysznic. To chyba jakaś kanciapa jest. <clears throat> Więc zaraz tutaj e, wszystko tutaj sobie zrobimy. E, tutaj też nic, ale jakaś... Okej.
Mamy tu jakąś kartkę. Co to, jakieś kartki? E, tu mamy jakieś zdjęcia, ale coś my wzięliśmy. Jeszcze nam dwie rzeczy jakieś brakują. O! Ktoś tu strzałem w wodę, czy mi się zdawało. Czekajcie, czy tutaj można coś... Nie, nie można z tej strony. Ani z drugiej. No dobra, to tutaj chyba też nic. Tutaj chyba też nic. Dobra, i tutaj mamy chyba te łazienki też, moi drodzy. No. Eee, w których... Dokładnie.
Everything's ready. Let's get undressed and leave our clothes on the hooks in the changing rooms.
Okej. Taki bajzel tutaj, ej. Eee, wszystko gotowe, ale na co, ej? Tutaj czy mamy... Eee, czy to jest... Tutaj co mamy? List. <clears throat> Dobra, jak chcecie, to sobie przeczytajcie, moi drodzy, tutaj. E, ja... E, e, nie umiem angielskiego, więc tego nie przeczytam ani nie przetłumaczę. E, skoro tutaj mamy wszystko gotowe niby, to e, gdzie my mamy teraz iść w ogóle? <clears throat> Czekajcie. E, tutaj nie, na pewno. Czy tutaj zamknięte? Tak, zamknięte. E, tutaj nie. E, tutaj chyba też nie. To my chyba tutaj e, tak, e, oglądaliśmy. Dobra, tutaj są te zdjęcia, dobra. Tutaj wszystko e, zobaczyliśmy, co mieliśmy. E, pytanie brzmi, czy teraz musimy cały dom przeszukać, e, żeby się dowiedzieć, co tutaj zrobić. E, jakieś miedziaki. Dobra, tutaj coś mamy. Okej, tutaj też możemy coś przeczytać. Jak chcecie, to sobie przeczytajcie. Tutaj wyjść nie możemy. A nie, możemy. Okej. Okay. Moi drodzy. Tylko ja bym chciał jeszcze sprawdzić ten resztę domu. Tam chyba też nic nie ma. Albo tutaj. Tutaj nie ma pryszniców w ogóle. No. A tutaj co jest? Wyjście na zewnątrz, okej. Okay. My chyba tutaj wszędzie byliśmy. Moi drodzy. Tutaj są drzwi zamknięte. E, wszystkie pokoje chyba są takie same.
No. Jakaś kanciapa. To jest problem, że teraz nie wiem angielskiego. My... O, tutaj coś jest. A tutaj też my byliśmy szatnia po prostu. Okej. Okay. Tutaj mamy co? Jesteśmy tutaj, tutaj coś jest. jedenaście. Toilets, toilets, okej. Dobra, tutaj mamy coś, jakiś pokoik. Yy, tutaj też coś mamy, ale tutaj też nic ciekawego. Musimy tutaj... To jest taka... Mm, nie tu. Tylko chciałbym jeszcze tutaj zobaczyć. Yy, czy... Aha. Tutaj nic nie będzie. Ale tutaj chyba są jakieś te... Prysznice? To jest nawet wanna, ej. Dobra, tutaj mamy się... Zrespawniliśmy wy też w poprzednim odcinku, nie? Jak dobrze pamiętam. E, tutaj coś. Tutaj dwa kolejne. E, I tutaj też coś jest. Aha. Bo teraz za... E, w ogóle nie, nie ogarniam, e, co tu można zrobić, moi drodzy, jak po prostu do dwudziestu minut tutaj nic nie ogarnę, to po prostu zakończę odcinek i sprawdzę sobie, sprawdzę sobie w internecie, e, co tu dokładnie trzeba zrobić, bo też nie chcę nadaremno tutaj e, błądzić, ani w ogóle, żeby tutaj ogólnie rzeczy takich. Czekajcie, tutaj są jeszcze jakieś drzwi, czy możemy je otworzyć? Nie, one są zamknięte. Na cztery spusty. E, więc tutaj będzie e, Piccolo. E, jesteśmy tu. A tutaj my już też to czytaliśmy, no. Okej, tutaj też jakieś okienko. Dobra. Okej, czy tutaj mamy... A tutaj coś jest? Czy można wejść? Nie, tu też jest zamknięte. Semingatai, okej, nie wiem co. E, czy druga strona jest otwarta w ogóle? Zobaczmy, czy tam dalej możemy przejść. Nie, też nie. Więc co my tutaj, czy musimy tą lalę wziąć? Nie, tej lali też nie możemy. Więc to nie jest nic z nią związane. Nie, moi drodzy. E, ogólnie.
A to już my już tutaj... E, chyba... Tak, to już my oglądaliśmy. Tutaj też. Okej, tutaj nie. Czy, bo na to się wydało kitchen, ale czy ja muszę wracać do kuchni na to wygląda, czy nie? Teraz, bo tutaj wszędzie byliśmy. Tutaj było też to do, do czytania. Okej. Tutaj coś jest? Aha. Dobra, tutaj kurde. Mamy, Houston, mamy problem ogólnie. I to dosyć spory chyba. Czy my się musimy wrócić do kuchni? Eee, zaraz sprawdzimy, jeszcze wrócimy się do kuchni. Zobaczyć, czy tam nam niczego nie brakuje, bo może coś w kuchni, może coś akurat tam nie zrobiliśmy. Nie wiem, zobaczymy. Tędy nie, gdzie tutaj gdzieś było te przejście. Może czegoś nie załączyliśmy? Nie wiem. Yy. Tutaj wszystko zrobione, okej. Więc nie widzę problemu, żeby... Yy, nie wiem, co może iść nie tak. Ogólne. Dobra. Yy, czekajcie. Dajcie mi sekundkę tutaj. Yy, bo tutaj coś jest. Czyżby my czegoś tutaj też nie zrobiliśmy? Może czegoś nie, nie odkręciliśmy, a nie wiem. Tutaj gary niepomyte. Tutaj też nie. Okej, jakieś kucharny. Gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść w ogóle. E, tutaj to, tego nie mogę. Okej. Czy ja muszę tutaj coś robić? Okej, ja nie wiem, czy... Czy tutaj coś... E, trzeba w tym przeszkrobać, czy jak, ej? To świeci? Teraz nie świeci. Teraz świeci. Bo ja nie mam zielonego pojęcia, bo skoro ja to mogę tyknąć tutaj. O. To ja, to ja mogę coś e, tutaj zrobić. Dobra.
Okej. Tylko jeszcze nie wiem co w ogóle. Yy... Kurde blaszka, no. Pokażcie mi tutaj. Tutaj nic nie ma, jeszcze raz to przeszukam. Bo ostatnim razem grałem właśnie tydzień temu w weekend i tutaj nic zbytnio nie sprawdzałem. Eee... Eee, czy tutaj coś jest? Tutaj nic nie ma. Ale tutaj jest zejście, dobra, czekajcie. Eee, tutaj chyba też nic nie ma. Tym nic nie idzie. Więc coś trzeba tutaj jeszcze zrobić, czy jak? Okej, oświecone. Oświecone. Czekajcie. Czy my musimy tutaj jeszcze raz zrobić to wszystko? Jeden. To jest jeden, czyli trzeba zamknąć właz. Okej. Dwójeczka zakręcić razy dwa. Czyli e, tutaj to. Okej, czekajcie.
Pokaż, masz gumy.
Nie mam. No tutaj coś... To się świeci coś. Ale... Teraz trzeba chyba... Okej. Trzy trzeba to podkręcić. Cztery to. Aha. Czekajcie. Bo czekajcie, czy my tutaj już wszystko zrobiliśmy, co mieliśmy w poprzednim odcinku? To jest dobre pytanie. Kitchen. Nie wiem, a tutaj co mamy? E, Ward Valley i Laundry. Ja nie wiem, czy ja tej ruła dobrze wszystko robię. Czy to tak ma być? Tutaj to przekręciliśmy. E, nie wiem, czy ja to mam tak robić, czy nie. E, tutaj. A tutaj co mamy? Nie piszę. Ale skoro ruły działają, to mamy tylko kitchen. Przekręciliśmy to. Eee, więc powinno być wszystko spoko tutaj. Tu, tutaj, tutaj mamy coś, nie? Eee, czekajcie. Moi drodzy tutaj, moi drodzy. Czy teraz tutaj coś...
Dobra. Tutaj nic nie ma. Pytanie, czy to jest jakieś pod, czy jakoś podpięte do czegoś, żeby to mogło sobie swobodnie robić, moi drodzy. Kurde blaszka, takie tutaj e, rzeczuchny. A ta Zoza mi nie chce nic podpowiedzieć. Ogólnie. E, sprawdźmy jeszcze raz tutaj coś jest. Tutaj możemy wyjść w ogóle. E, tutaj gdzieś możemy wyjść. Na zewnątrz, tak? Ale po co mi wyjście na zewnątrz tutaj? Może to zakręcimy? Albo odkręcimy, nie, już nie wiem, w którą stronę się odkręca, w którą zakręca. Tutaj. Ale skoro idzie się tym bawić, to musi to na coś być, moi drodzy. Yy, laundry. Yy, ward bar baths. Nie, może coś jest na zewnątrz, ja nie wiem. Teraz. Kurde blaszka. Yy, czy może tutaj coś teraz jest do zrobienia? Nie wiem. Zobaczmy, przejdźmy się tędy, a jak nie, to zakończę odcinek po prostu i... I sobie sprawdzę w necie tutaj. Nie, może tutaj coś w tym jest do zrobienia, nie wiem. Tam widzę, że jest płot, to nie przejdziemy. Tutaj idzie wejść. <clears throat> Okej. Więc... Ja tutaj dalej nie wiem, co mogę zrobić. Nie, może mam coś stąd wziąć, a nie wiem. Okej, tutaj nie, żadnego tego. Tego też nie. Łopaty też nie. O, to możemy zobaczyć. O, konewka, dobra. Dobra, tutaj nic więcej w sumie chyba nie ma. Drzewo wam wyrosło w szklarni. Dobra ludzie, wiecie co, ja chyba tutaj zakończę odcineczek na razie, bo... <clears throat> Bo i tak, tak nic tutaj nie zrobimy. <clears throat> Eee, bo nie wiem, co tutaj można zrobić. Nie, więcej. Bo tutaj nie będę chodził bez celu też. Więc... E, otwórz mi te drzwi. Więc ja tutaj też zakończę odcineczek. E, mam nadzieję, że tutaj się film spodobał. <clears throat> Ja dziękuję za uwagę. I widzimy się w kolejnym odcinku o godzinie osiemnastej. Elo, do zobaczenia, na razie.